Co się stanie, jeśli przestaniesz jeść cukier przez dwa tygodnie? Już po kilku dniach zauważysz zmianę, twarz stanie się mniej opuchnięta, bardziej smukła i wyraźna. Dzieje się tak, ponieważ ciało przestawia się z wykorzystywania cukru na spalanie tłuszczu jako głównego źródła energii. Gdy nie dostarczasz cukru, organizm zaczyna sięgać po zapasy tłuszczu, co sprzyja utracie wagi. Największe korzyści odczują wątroba, oczy, tętnice i mózg. Wątroba oczyści się z nadmiaru glukozy, wzrok się poprawi, bo cukier uszkadza siatkówkę, a tętnice zaczną się regenerować, zmniejszając ryzyko chorób serca. Ograniczenie cukru łagodzi stany zapalne, poprawia koncentrację, nastrój i ogólną energię. Jeśli trudno ci całkowicie odstawić cukier, możesz sięgnąć po naturalne wsparcie. Shilajit to roślinno-mineralny preparat o silnych właściwościach detoksykujących, który wspiera metabolizm, usuwa nadmiar cukru i pobudza produkcję energii komórkowej. Regularne stosowanie pomaga schudnąć, odzyskać witalność i stabilny poziom energii. Jeśli chcesz spróbować, znajdziesz produkt w linku w moim profilu.